Cześć! Dzisiaj pokażę Wam ćwiczenia z wykorzystaniem krzesła. Na początku siadamy i wstajemy ze wspięciem na palce, wypychamy biodra. Robimy tak piętnaście razy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. Można chwilę usiąść, odpocząć. Teraz będziemy wykonywać wstawanie na jednej nodze, drugą nogę staramy się mieć w górze, staramy się bez pomocy rąk. Jeżeli dla kogoś jest za trudne, można delikatnie odepchnąć się, ale próbujemy wstać. Raz, odkładam nogę i znowu. Dwa, odkładam. Trzy, odkładam. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni dziesięć. Znowu można rozluźnić chwilę nogę. Teraz czas na drugą i też próbujemy dziesięć razy wstać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i ostatni dziesięć. Porozluźnić nóżki. Siadamy. Teraz będzie siadanie i wyskakiwanie do góry. Wdech, wydech i lecimy. Hop, siadam. Dwa i tak piętnaście razy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, I piętnaście. I znowu chwilę odpocząć. Teraz będziemy pracować troszkę na rękach. Można złapać za uchwyty. Jeżeli ktoś nie ma, to może niżej. Nogi ugięte. Schodzimy do dołu i wypychamy biodra. Raz, dwa, trzy i tak dziesięć piętnaście razy. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Siadamy i teraz będzie podobnie, tylko na nogach wyprostowanych. Teraz nogi proste. Właśnie można sobie oprzeć, żeby nie odjechało nam krzesło. I schodzimy. Raz i wypchnięcie. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Rozluźniamy. Teraz będziemy prostować nogę. Tutaj Wam pokażę to ćwiczenie z tej strony. Jedna noga w górze. Prostujemy i rozluźniamy. Staramy się, żeby cały czas noga była w górze. I próbujemy. Dwa. Można chwilę przytrzymać. Trzy. Plecy proste. Cztery. Palce na siebie. Hop. I lecimy. Staramy się, żeby kolana były na tej samej wysokości. I teraz druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Chwilę odpoczynku. Teraz będziemy dawać nóżkę do boku. Można się już tutaj przytrzymać. I próbujemy raz. Staramy się, żeby kolana były na podobnej wysokości. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
I druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. To jest pierwsza seria. Możecie takich wykonać trzy do czterech razy. Trzymam za Was kciuki. Zapraszam na kolejne moje filmy.